Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Projekt Futbol. Pora na drugi odcinek serii Projekt Fantasy. Z tego miejsca chciałbym Was bardzo przeprosić, że nie udało mi się nagrać tego odcinka tydzień temu. Natomiast nie pozwolił mi na to wyjazd. Niestety byłem poza domem, nie miałem ze sobą sprzętu, nie mogłem tego dla Was nagrać, ale wracamy z serią po 2 tygodniach. Drugi odcinek, przez to nie omówiliśmy pierwszej kolejki. Mogę Wam zdradzić, że w moim wykonaniu było ona naprawdę całkiem solidna. 60 chyba 6 punktów z tego, co mi się wydaje, ale teraz rozmawiamy o tym, co się wydarzyło w kolejce 21 i o tym, co w kolejce 22. A ona się zapowiada naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, bo będzie podwójna kolejka, pierwsza w tej edycji. Jak wiemy, po dwa mecze zagrają Stal Mielec oraz ŁKS Łódź. Co za tym idzie, jest to bardzo fajna okazja do wykorzystania niektórych bonusów, ale o tym za moment. Na razie zaczniemy od omówienia 21. kolejki. No na pewno zadowoleni mogli być posiadacze zawodników Pogoni oraz Stali, bowiem te drużyny wygrały, zachowując czyste konto. Na pewno ci, którzy mieli Grosickiego, Szkurina, Gettingera czy Kulurisa, a także może Ulvestada Kochalskiego, no ci gracze na pewno mogli być zadowoleni, bo ci zawodnicy naprawdę bardzo fajnie zapunktowali. No, co innego mogą powiedzieć posiadacze zawodników Jagi, Lecha i Rakowa, no bo jeśli miałeś w swoim składzie, bądź miałaś Marchwińskiego, Szymczaka czy Christophera Hansena, no to jak najbardziej jakieś tam punkty wleciały, ale jeżeli nie, no to ani czystych kont, ani jakichś nie wiadomo jakich punktów, no nie zapunktowali Pululu, Imaz, Marczuk, Nene, Wdowik, nie zapunktował Joel Pereira, nie zapunktował też Nowak, defensywa Rakowa nie zachowała czystego konta, a więc też tych punktów tutaj nie było, także to na pewno na minus, no ci, którzy ich mieli, na pewno nie mogą być zadowoleni. Mecz Cracovii z Zagłębiem tutaj, z tego co pamiętam, bramki Atanasowa i Chodyna, więc takich piłkarzy troszeczkę może można powiedzieć niszowych, no oni raczej zbytnim powodzeniem w tej grze się nie cieszą. Legia Puszcza, no tutaj ci, którzy liczyli na czyste konto <laughs> Legii Warszawa, się bardzo przeliczyli. Nie było też punktów za bardzo z przodu, bo gola strzelił Rosołek bez asysty, co za tym idzie, no tam też wielkich punktów zawodnicy Legii Warszawa nie zrobili. Derby dla Widzewa, także posiadacze na pewno Fabio Nunesa, który strzelił bramkę, zachował czyste konto, to jest 12 punktów. Mogą być zadowoleni. Gola strzelił również napastnik Jordi Sanchez i ostatni mecz w tej kolejce Górnik Zabrze Korona Kielce. Tutaj no, ci, którzy kupili po pierwszej kolejce Adriana Kapralika, no dokonali, można powiedzieć, strzału w dziesiątkę. Ja niestety w tej grupie nie byłem, a Kapralik strzelił bramkę, zanotował też asystę Loto, łącznie to było 10 punktów na jego koncie, a więc naprawdę bardzo fajny wynik. Także Górnik wygrywa drugi mecz z rzędu, teraz czeka ich starcie, z tego co pamiętam, z Widzewem, więc to też tam jest duża szansa na punkty, ale dobrze, omówiliśmy sobie już, jak to wyglądało w 21 kolejce. Teraz pora na przedstawienie mojego składu właśnie z tej kolejki, jak tutaj widzicie, 49 punktów.
Miejsce w generalce takie sobie, chociaż ta strata do chociażby top 1000 jest stosunkowo niewielka, bo to jest z tego co pamiętam albo 11, albo 12 punktów, także do odrobienia już w najbliższej kolejce. Jak widzicie, miałem w bramce Kochalskiego, który wydał aż 8 punktów. To jest czyste konto, obronione strzały plus 11 kolejki. I to jest bardzo dobry wynik, cieszę się, że go zostawiłem. Niestety ubolewam nad tym, jak sami tutaj możecie zauważyć, że miałem na ławce Gettingera, a szkoda, 11 punktów, no bardzo mi tutaj podwyższył ten dorobek punktowy, chociażby za Pereirę czy za Wszołka mógłbym go tutaj wrzucić. Myślałem nad tym jeszcze przed rozpoczęciem kolejki, natomiast się na to ostatecznie nie zdecydowałem, a naprawdę byłby bardzo fajny wynik punktowy, jeszcze lepszy, chociaż te 49 punktów nie jest wcale jakimś tragicznym wynikiem. Joel Pereira 2 punkty, zwycięstwo, ale żółta kartka i brak czystego konta, szkoda, no bo gdyby tego gola Hansen ostatecznie nie strzelił, to wtedy byłoby czyste konto, byłoby tych punktów troszeczkę więcej, a tak no niestety tylko 2 na drugi ogień idzie Paweł Wszołek, również tylko 2 punkty. Naprawdę się zastanawiam nad jego sprzedażą, bo on no, marnuje masę sytuacji, zwłaszcza w Ekstraklasie mógł strzelać bramki i z ruchem, i z puszczą, tego nie zrobił. Już tutaj jak widzicie parę procent osób się z niego wycofało, bo było 47, teraz jest tylko 45, więc tutaj to jest na pewno opcja, może nie do wychodzenia jeszcze, ale też zagrał tylko jedną połowę z Molde i to ze względu na to, że po prostu się prezentował bardzo, bardzo kiepsko. Nie jestem pewien, czy z Koroną zagra od pierwszej minuty, więc za chwilkę Wam powiem, jaką podjąłem odnośnie niego decyzję. Koutris, który był moim pierwszym transferem, bardzo fajny dał zwrot, bo zastanawiałem się nad Otieno, ale wziąłem Koutrisa. No wiemy, że Otieno sprokurował rzut karny, więc tych punktów byłoby albo 0, albo 1, a tutaj jak widzicie Leonardo Koutris dał tych punktów 6, więc tutaj bardzo, bardzo udany transfer. Koutris, no dwa mecze, dwa czyste konta i jak widzicie jego posiadanie rośnie. Więc bardzo się cieszę, że go kupiłem, zwłaszcza że łapie się jeszcze do pewnego bonusu, o którym powiem za momencik. Dominik Szala, dałem mu szansę w pierwszym składzie, też szkoda braku czystego konta, bo no byłoby 6 punktów, tak to są tylko 3, ale nie narzekam, bo 3 lepsze niż 2 czy 1. Pora na linię pomocy. Drugim transferem był Kristoffer Velde, który dał asystę, z czego się bardzo cieszę. Niestety też żółta kartka, ten punkt o 1 zawsze by się więcej przydał, ale okej, jest asysta, ponieważ kupiłem go za Imaza, to również tutaj zwrot był chyba 3 punkty więcej zrobił Velde, może to troszkę mało, ale lepszy ryc niż nic. Na kapitanie Nowak, niestety to był kapitan nietrafiony. Cieszę się, że chociażby zrobił te 6 punktów, bo zawsze tych punktów mogły być 2 albo 4, a jest 6, więc jest ok, chociaż oczywiście mogło być zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Ci, którzy postawili na kapitanie na Grosickiego, no to wiemy, że Ta kolejka już tak naprawdę była dla nich udana. Okej, kolejnym zawodnikiem był Lawrence Ennali, którego mam od pierwszej kolejki, po prostu miałem go wtedy na ławce rezerwowych. Tutaj 3 punkty i żałuję, że tylko 3 punkty, bo on zagrał naprawdę dobrze, zwłaszcza w pierwszej połowie, kiedy miał bardzo fajną okazję, ale jego strzał zatrzymał się na głowie Miłosza Trojaka chyba. No nie strzelił bramki. Miał też asystę przy nieuznanym przez spalonego golu, więc no on zagrał naprawdę fajny, fajny mecz, a punktów z tego nie przyniósł, więc tutaj szkoda. Przechodzę teraz już do napastników, moi drodzy. Nie ma co się nad tym dłużej rozwodzić. Benjamin Kalman, 4 punkty, remis, 2 punkty i wywalczony rzut karny, więc jakiś tam zwrot zawsze jest. Kalmana zostałem też na kolejną kolejkę. W pierwszym meczu gol i asysta, w drugim wywalczony rzut karny. Łącznie to już 15 punktów przyniósł mi Finn, więc to jest, uważam, bardzo fajny wybór pierwszej kolejki, już go mam i naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. Afimico Pululu mecz z Lechem, no też miał troszkę pecha Afimico Pululu i jego posiadacze, bowiem Jagiellonia miała odgwizdany rzut karny, do którego niechybnie podszedł piłkarz pochodzący z Angolii, natomiast wcześniej Marczuk był na spalonym, przez co karny został anulowany, no i Pululu skończył bez liczb ten mecz, a więc tylko 2 punkty. Na pewno to jest cały czas ciekawa opcja do fantasy, to, że w jednym meczu nie strzelił bramki, no też Lech zagrał bardzo dobrze w tym meczu w defensywie, więc nie ma co narzekać, ale Jagiellonia też nie ma wcale aż takiego łatwego terminarza, no bo teraz jest Ruch, ale potem Górnik, potem Śląsk, Radomiak, ŁKS, ok, tu trochę łatwiej, ale Legia Cracovia, no na pewno nie będzie wcale im tak łatwo. I ostatnim piłkarzem z pierwszego składu był Eftymis Koulouris, 8 punktów, zwycięstwo oczywiście, asystę Lotto, on przy tej trzeciej bramce strzelał, jego strzał obronił Majchrowicz, ale gola z dobitki trafił, strzelił Ulvestad, więc tutaj 2 punkciki i również 2 punkty za wywalczony rzut karny, 11 kolejki, chociaż uważam, że nie zasłużył <laughs> Koulouris na tę 11 kolejki, aczkolwiek z punktu się oczywiście cieszę, więc on dał 8 tych punktów, aczkolwiek mimo wszystko uważam, że nie zagrał świetnego meczu, no bo zmarnował dwie dosyć dobre sytuacje. No i też ten karny taki troszeczkę można powiedzieć naciągany, chociaż uważam mimo wszystko, że tam jedenastka faktycznie była, więc okej, moi drodzy, 49 punktów, szkoda, mówię tego Getingera na ławce, natomiast czasami tak w życiu bywa. I teraz przejdźmy do tego, co w 22 kolejce. Tutaj niestety muszę to przeklikać w ten sposób, więc muszę najpierw tutaj zrobić transfery. Oczywiście transfery już zrobiłem, więc nie będę ich teraz Wam pokazywał. Jak widzicie, w budżecie 0,5 miliona. No i czas na przedstawienie mojego składu. Formacja 3-4-3, więc troszeczkę inna niż wcześniej. Jak widzicie, kupiłem Balicia, Husseina Balicia z ŁKS-u za 1,7. On, uważam, bardzo fajnie zaprezentował się w meczu z Widzewem. Chyba najlepiej z wszystkich piłkarzy ŁKS-u. Też strzelił bramkę w meczu z Koroną, co na pewno jest ważne. I dlatego na przykład postawiłem właśnie na Balicia, a nie na Ramireza. Z tego powodu, że w starciu Z Widzewem Ramirez był bardzo niewidoczny i Balić robił troszeczkę wiatru na skrzydle, więc stwierdziłem, że czemu nie, kupię go, bo to zawsze dwa mecze, jest to jakaś fajna szansa. Drugim transferem był, no myślę, że must have na tę kolejkę, czyli Ilja Szkurin. Tutaj dwa mecze z Rakowem, z ŁKS-em, dałem mu też opaskę kapitana, bo to zawsze dwa spotkania. No jest pewne ryzyko, że on powiedzmy w meczu z Rakowem dostanie żółtą kartkę, przez co nie zagra w kolejnym meczu z ŁKS-em, natomiast i tak opłaca się bardziej dać go na kapitana niż tutaj kogokolwiek innego, a czemu to za chwilę Wam powiem. Także takie dwa transfery. I jak widzicie, zagrałem bonus Joker, a więc bonus dla tych, którzy nie wiedzą, bonus jest to dostępny tylko dla wersji premium, którą posiadam, którą też Wam polecam, bo zawsze macie tutaj dostęp do większej ilości statystyk, możecie zobaczyć, kto jest najczęściej przed tą kolejką kupowany, kto sprzedawany, kogo najczęściej ludzie dają na kapitana, więc na pewno jest na plus. No i bonus ten działa tak, że zawodnik, który kosztuje maksymalnie 2 miliony i który zrobił w moim składzie największą liczbę punktów, ma te punkty podwojone, czyli ma je jakby razy 2, no chyba że jest kapitanem, to wtedy tych punktów podwojanych nie ma, no bo to już by było troszeczkę głupie. Także jak widzicie, mam aż takich pięciu piłkarzy, którzy się łapią do tego bonusu. Jest Kochalski, Getinger, Koutris, Ennali oraz Balić, z czego trójka tych zawodników ma podwójną kolejkę, co na pewno też zwiększa ich szanse na punkty. Najbardziej tutaj chyba liczę na Christiana Getingera, który jest wahadłowym o dość ofensywnym usposobieniu. W meczu z Puszczą zaprezentował się bardzo fajnie, mógł strzelić gola, ale świetnie powstrzymał go Oliwier Zych w starciu z Śląskiem, zanotował asystę, więc liczę, że też da jakieś liczby z przodu w starciach z Rakowem i ŁKS-em. Także Kochalski, Getinger, Koutris, Ennali oraz Balić, ci piłkarze mogą zapunktować podwójnie, w zależności od tego, kto z nich zrobi najwięcej punktów. Mam też dwójkę z Lecha, Pereira, Velde, zostawiam ich. Lech jest w gazie, Lech jest naprawdę mocny na początku tej rundy, chociaż niewielu pewnie w niego wierzyło. Ja wierzyłem, jako że jestem z Poznania, jestem kibicem Kolejorza prywatnie, więc miałem Pereirę. Kupiłem też Veldę, który mi się zwrócił i uważam, że on jest pewniakiem do składu, że on będzie te liczby robił w tej rundzie, więc zostawiam Pereirę, zostawiam Veldę. Nowak ze Stali, przepraszam, nie ze Stali, z Rakowa, który gra mecz ze Stalą. Cały czas uważam, że Raków jest dobrą opcją do fantasy, tylko tam punktują bardzo różni piłkarze, przez to nie ma takiego jednego pewniaka do punktów. W pierwszej kolejce go zastrzelił Nowak, w drugiej te trafienia podzielili między siebie Czernacz, Zwoliński i Cebula, także piłkarze dwaj, którzy weszli z ławki, czyli Czernacz właśnie i Cebula. No i Zwoliński strzelił z rzutu karnego, więc też takie opcje myślę, że do fantasy jakieś no nie najlepsze.
bo to są głównie zmiennicy, chociaż Trznacz ze Zwolińskim mają taką bardzo ciekawą rywalizację, bo tam raz jeden gra, raz drugi, więc no ciężko uważam się zdecydować na jednego z tych dwóch piłkarzy. Także Nowak raczej pewniak do gry, chociaż jeśli wejdzie z ławki, to też ma szansę na punkty. Ennali, przy którym widziałem fantastyczny scout, dał znak zapytania w przewidywanych składach. Ja uważam, że on zagra. Zagrał naprawdę bardzo fajny mecz w starciu z Koroną. Także jeszcze daję mu jedną szansę. Będę chciał go też wkrótce wymienić na Kapralika, ale na razie zostaje właśnie przy młodym Niemcu, Balić, o którym już powiedziałem wcześniej. I teraz trójka napastników to właśnie Szkurin, o którym też już parę słów napomknąłem, a także Pululu i Kalman. Miałem bardzo duży ból głowy, którego z napastników sprzedać, a którego zostawić, czy Kalmana, czy Koulourisa. Ostatecznie postawiłem na Fina. No, Koulouris też jest na pewno bardzo ciekawą opcją, bo to jest mecz z ŁKS-em, z czerwoną latarnią ligi. Natomiast czutka mi podpowiedziała, żeby zostawić Kalmana, a wiemy, że czutka w tej grze jest bardzo ważna, więc postawię tutaj ostatecznie na Fina. No i Pululu, mecz z Ruchem, cały czas bardzo fajny potencjał punktowy, więc Angolczyk również zostaje w mojej ekipie. I teraz ławka rezerwowych, tutaj troszeczkę mocna, jak widzicie, bo jest Paweł Wszołek na niej. Uważam, że on znowu ma bardzo też fajny potencjał punktowy, tak jak w przypadku Pululu. No, Wszołek jest bardzo ofensywnym piłkarzem, który gra na wahadle, więc ma dużo wejść w pole karne, oddaje strzały. Natomiast, moi drodzy, A, nie wiem, czy będzie w pierwszym składzie, czyli czy będą punkty za czyste konto, a B, nie wiem, czy zagra na tyle dobrze w ofensywie, żeby przyniósł jakieś punkty z przodu, więc nie chcę go wystawiać w pierwszym składzie. Myślę że już troszkę powoli też nad jego sprzedażą. Natomiast tutaj się sadzam go na ławce, no i jeszcze będę tego żałował, jak w przypadku Gettingera. No cóż, biorę to ryzyko na klatę. Oprócz tego Szymański to jest rezerwowy bramkarz Widzewa, Jędrzej Zając to z kolei zawodnik ŁKS-u, który jest tutaj jakaś szansa w jego przypadku na liczby, na minuty przede wszystkim, bo to jest u niego najważniejsze, natomiast to nie jest chyba dobra opcja do pierwszego składu. No i Dominik Szala, czyli w tych pierwszych dwóch meczach podstawowy stoper Górnika, warty 0,7, więc świetna opcja na ławkę rezerwowych, a jak widzicie w moim przypadku nawet i do pierwszego składu w poprzedniej kolejce, więc tak to wygląda, moi drodzy. Jeszcze tylko tutaj szybko przejdę do omówienia terminarza na tę kolejkę. Jak widzicie, Piast Cracovia, potem Pogoń ŁKS, Jagiellonia Ruch, hit kolejki Lech Śląsk Wrocław, Stal Mielec Raków Częstochowa, Puszcza Zagłębie Lubin, Widzew Łódź Górnik Zabrze, Korona Kielce Legia, Warta Radomiak i w środę ten zaległy mecz Stal Mielec kontra ŁKS Łódź. Moi drodzy, myślę, że to było w tym odcinku na tyle.
Ja życzę Wam powodzenia w tej kolejce, w kolejkach następnych i słyszymy się, mam nadzieję, już za tydzień. A może i widzimy, bo dzisiaj niestety nie miałem jak nagrać mojej twarzy, ale myślę, że tutaj nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby troszeczkę Wam tutaj przedstawić realia najbliższej kolejki i omówić poprzednią. Więc moi drodzy, to by było w tym odcinku na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia i trzymajcie się.